Mnie to nie potrzeba. <laughs> Nie, no niech się pan nie wygłupia. No.
No dobra, pauza.
I teraz zobacz, czy się nagrało. No
Nagrywanie. Pauza, nie? Nagrywanie.
A i wtedy jest nagrywanie, tak?
Nagrywa, nagrywa.
Ale tu już nic więcej nie muszę kręcić, tylko wystarczy to.
Nie, nie.
A jakbym na przykład chciała wyłączyć, no, to tym samym przyciskiem.
Zatrzymać, no to tym samym tym. Pauza.
Aha.
To jest wyłączanie kamery, to jest całkowicie tutaj. O, trzeba przycisnąć nagrywanie, nie?
Mhm, mhm.
No. No i tu u góry zapierdziela czas, nie?
No to dobrze.
Ile już nagrało, nie? Tą sekundę. No, a teraz żeby to...
<laughs> To jest na osiemdziesiąt.
Tylko że...
Ciemności nastały. Dobra, nagrywanie. I teraz co? Pauza. Jeszcze myślałam, że już nie wiem.
Trzy głębsze oddechy.
Czekaj chwila. Na razie są puste krzesła. Dobry wieczór. Bardzo mi miło. Czekaj, no muszę... Coś mi jakoś nie pasuje.
Nogi, nogi najważniejsze są.
No ale tu wszyscy siedzą, to jak nogi?
Przegonić towarzystwo.
Pani Wandzia, widzę, przyszła. Pan Wojczyk, proszę bardzo. Dzień dobry. Żebym się gdzieś nie walnęła z tyłu.
No, co ja zaczęłam czytać. Jestem przerażona. Jest tak szczegółowy, że ja nie wiem, że ta wzorniczka jest podobna osobowość. Ale powiedział, że mam się dzielić wrażeniami, to się dzielę. Ale nie mam odwagi pokazać tobie nie mogę, nie?
Uśmiech proszę, uśmiech. Teraz tu pooglądamy jakieś zdjęcia, obrazy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani, rozebrałam się na dole.
Dzień dobry jeszcze raz. <laughs> Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Jak się pan czuje?
Bardzo dobrze, oprócz tego, że jak zwykle adrenalina <laughs> swoje robi.
No nie podchodź tak blisko, bo nie widzisz już twarza, twarzy już twojej nie widzę.
I jak zwykle trochę zdenerwowania oczywiście musi być.
Marzena ci. No, fajnie, że jesteś, bo trochę mnie odstresowałaś.
No widzisz.
Ty to jednak jesteś kobitka.
Tak, walnięta.
No i super, taka powinnaś być zawsze.
Matko, ładne te obrazy.
Fajne te prace, nie?
No patrz, no naprawdę fajne.
Mhm.
Bo ci zabraknie później tej baterii.
O, właśnie.
To mam wyłączyć, to nie?
Piegów tam już nie. No, zaraz będziemy.
Dobra. Pauza, dobra.
No i teraz jest w województwie małopolskim po kolejnej reorganizacji w pięćdziesiątym dziewiątym roku. Yy, powrócę jeszcze na początku do tego skrótu. Yy, proszę Państwa, wymagania w relacjach między autorem a wydawnictwem są różne. Między innymi mój życiorys pięćdziesięciodwuletni musiałem opisać za pomocą trzystu znaków. W tym znaki interpunkcyjne oczywiście. Także dlatego tam te skróty są. I, i, i tutaj pani zapytała, no bo skąd pani mogła wiedzieć, że moja pierwsza nauczycielka miała na imię Kazimiera?
No tego bym się nie domyśliła.
<laughs> Tak. Yy, proszę Państwa, yy, bezpośrednich powodów napisania i zajęcia się yy, pisaniem w ogóle było kilka. Niemniej jednak muszę tutaj powiedzieć o tym, że yy, jednym z głównych był fakt ocalenia od zapomnienia wielu faktów, wielu faktów, wielu wydarzeń, wielu zdarzeń, które, które zdarzyły się w moim życiu. Niemniej jednak zmieniające się czasy, nowa rzeczywistość, nowe uwarunkowania spowodowały, że Przedstawiciele nowego pokolenia i, i najnowszego naszego pokolenia uważają, że to w życiu to już tak zawsze było. Zawsze były telefony komórkowe, internet, dostępy do wszystkich środków masowego przekazu. Natomiast nikt nie chce w to wierzyć. Ja mam przykład, yy, tylko niech się dzieci na mnie nie pogniewają, <laughs> ale moje dzieci są obecne na tej sali i, i, i zaświadczą, że również za bardzo nie chciały wierzyć w moje opowiadania z tamtych czasów. Yy, młode pokolenie pamię- nie pamiętają o tym, że moje pokolenie, przedstawiciele moich pokoleń posługiwali się najnormalniej w świecie stalowym piórem w szkole. Korzystali z kałamarza, z atramentu, który się nagminnie zawsze rozlewał, ale były bibułki wynalezione, bibuły do usuwania plam. Korzystaliśmy również z liczydła. Okazuje się, że, że liczydło można było opanować i ono w zasadzie było takim współczesnym kalkulatorem. Nie pamiętają młode pokolenia o tym, że, że moje pokolenie zdawało maturę obowiązkowo z języka polskiego i z matematyki. Teraz to się młodzież oburza, że oni będą musieli. Wtedy to było nie do pomyślenia. Notabene nie to, żebym, żebym się chciał wychwalać, jak tu pani podkreśliła, że te świadectwa jakieś tam są, ale, ale, ale...
Nie, ja tylko powiedziałam, że moje było gorsze.
<laughs> Ale chcę powiedzieć, że na maturze właśnie wybrałem jako egzaminy dodatkowe język polski i matematykę, ponieważ zawsze to były moje przedmioty, które, które, które lubiałem po prostu. Nie pamięta również to młode pokolenie o tym, że nasze pokolenia musiały czekać na zainstalowanie na przykład telefonu stacjonarnego piętnaście lat.
Spełnione. Też tak.
No bo takie były czasy. Także, także pomyślałem sobie, a dlaczego tego nie, nie przedstawić na, na, kartach, na kartach książki? Dlaczego nie, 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 nie spróbować tego utrwalić, zachować? Dla... Niemożliwe przecież, jak to można chodzić? No więc ja tak trochę posiedziałem, pośmiałem się, wyjąłem wojskowy szeroki pas i mówię, która pierwsza? To wy nie wiecie, że wasz ojciec <laughs> to uczestnik stanu wojennego. Oczywiście jestem gotowy na zwierzenia, no i, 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 i nie podpisaliśmy żadnego <laughs> paktu, ale umówiliśmy się, że, że, że ten wywiad ze mną przeprowadzą. Oczywiście czas leciał, a wywiadu nie było, więc sam usiadłem i zacząłem <laughs> pisać. No później, później y, usiedliśmy razem i, i tak dziewczyny napisały. Y, nazywała się ta moja praca Stan Wojenny tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden, dwadzieścia lat później. No, na szczeblu wojewódzkim nie powiem, też jakiegoś wielkiego sukcesu dziewczyny nie odniosły, no ale, ale dla mnie była satysfakcja, że również moje spojrzenie na, na sprawę, na tamte lata, na tamte wydarzenia y, miało jakieś odzwierciedlenie. No, o, o tutaj szczeblu y, na terenie Łasku, no to nie będę wspominał, że były zadowolone, bo oceny y, najwyższe otrzymały. Wtedy miastem powiatowym, mając własne mieszkanie, marne, ale jakieś tam zarobki, pracowali.